Dobry lot, dzień dobry. I tak jak ostatnio informowaliśmy, po etapie produktów Palomy Blue, teraz kończymy tą tematykę i przechodzimy do wspólnych gołębników, ponieważ mamy już 24 stycznia, piątek. Dzisiaj nagrywamy pierwszy film, jeżeli chodzi o wspólne gołębniki, ponieważ już część hodowców dopytuje o regulaminy i tak dalej, jak to wygląda. No nic się nie zmienia, w zasadzie rok po roku robimy swoje, z tym, że jeżeli przez pierwsze kilka lat coraz więcej tych wspólnych gołębników obsługiwaliśmy, tak w tamtym roku było chyba zachowany konstant, że było tyle samo gołębników, tam bodajże 38 czy coś, tak teraz zeszliśmy praktycznie do 21 gołębników, które reprezentujemy, a to z różnych względów. Przede wszystkim chodzi o transparentność. Tam, gdzie zaczęli gubić bardzo dużo gołębi, zaprzestajemy wysyłania własnych gołębi, bo to nie ma żadnego sensu. Nie będziemy polecać też tych wspólnych gołębników polskim hodowcom, ponieważ ja wychodzę z założenia, jeżeli sam gołębi nie daję w jakieś miejsce, to też tego gołębnika nie będę polecał. Wiadomo, możemy tam pomóc zorganizować transport, jeżeli ktoś żywcem na siłę chce tam wysłać gołębie, aczkolwiek to są jakieś, można powiedzieć, zazwyczaj pojedyncze jednostki, a właściwie prawie wcale, ponieważ każdy jak się dopytuje, to gdzie wysłać, no to chce korzystać z jakiegoś tam naszego doświadczenia. Był między innymi na przykład wspólny gołębnik Kalimanci bułgarski, gdzie zawsze mieliśmy fajne wyniki. W tamtym roku wygraliśmy półfinał, ale zlikwidowali ten gołębnik, chociaż loty katastrofalne, dwa ostatnie sezony pojedyncze gołębie wracały z finałów, także mieliśmy już tam nie wysłać gołębi, ale sami się skreślili z planszy i w ogóle zlikwidowali ten wspólny gołębnik ze względu na te ogromne straty, z którymi sobie nie mogą poradzić, gdzie Kalimanci organizowało mistrzostwa, do FCI należało i wspólny gołębnik organizowało od 2004 roku, także jeden z najstarszych w Europie niestety na razie odszedł na boczny tor. A tutaj jeżeli chodzi o wspólne gołębniki, tak jak ja zawsze hodowcom powtarzam, ponieważ wielu hodowców mówi, że tam najpierw sobie w Polsce stestuje gołębie, dopiero później będzie wysyłał za granicę. To jest też nic bardziej mylnego, jeżeli chodzi o wyniki, o wysyłkę na te wspólne gołębniki. Wiadomo, w Polsce jest o tyle łatwiej, że wszystkie wspólne gołębniki lecą z jednego kierunku. Tutaj jeżeli chodzi o zagranicę, no to czy to będzie, czy to nawet będą na początek Czechy, Słowacja, Węgry, Rumunia, Hiszpania, Portugalia, Włochy. Już nie mówię o Tajlandii, o Zimbabwe, o tam, nie wiem, Dubaju, z Emiratach Arabskich, ale o tych tutaj gołębnikach, powiedzmy, europejskich. Wiadomo, że każdy w zasadzie kraj ma tam jakieś uwarunkowania geograficzne, teren, że muszą z danego kierunku organizować loty. Jak Polacy zazwyczaj my lotujemy tutaj w Polsce z zachodu, z północnego zachodu, tak przykładowo Portugalczycy lecą z północy, chociaż nie wszyscy, na przykład Algarve, Mira tak samo leci z północy, ale nie, przepraszam, Algarve leci z północy, Mira leci z południa, a Riachos leci ze wschodu. Także trzy gołębniki wspólnej w Portugalii i każdy ma inny Inne uwarunkowania terytorialne i inaczej te loty organizują. Tak samo w Hiszpanii. Jedni lecą z zachodu, drudzy lecą ze wschodu. To jest przeróżnie. Rumunii również jedni lecą, Europa Master leci z południa, Korabia przykładowo leci z północy, czy Autostrada. Autostrada znowu leci z zachodu. Także co gołębnik to jest inaczej, ale do czego zmierzam, że wielu hodowców też myśli, że jak za granicą wspólny gołębnik, to od razu drogi. No też nic bardziej mylnego. Tutaj powiedzmy, że większość wspólnych gołębników, które ja polecam, pewno wymienię tą listę tutaj, to są gołębniki, które w okolicach 500-600 euro za 6 gołębi wraz z transportem można te gołębie dostarczyć i tak jak mówię, wszystkie gołębie na przykład są aktywowane, czyli tam wychodzi powiedzmy około 450 zł od gołębia na gotowo i niczym się nie przejmujemy. Także w Polsce bodajże, a szczerze powiedziawszy nie śledzę polskich wspólnych gołębników, po ile tam są koszty udziału, posyłamy gołębie tylko na Giewont w zasadzie, dlatego no nie mam wiedzy jak tam, ale z tego co hodowcy dzwonią, mówią to, że tam średnio powiedzmy jest to między 400-600 zł za gołębia czy coś takiego. Także tutaj widać, że powiedzmy to 400, 450, 500 zł za gołębia na zagraniczny wspólny gołębnik do FCI, do Mistrzostw Świata, który jest pod kontrolą, pod egidą FCI, czy należy też do Ligi Światowej, to około to 450 zł za gołębia, no to wychodzi z kosztami transportu na gotowo, nawet do Hiszpanii czy tam do Portugalii, do najbardziej odległych krajów w Europie. I tutaj też jest, no nie ciekawostka, to hodowcy to wiedzą, że my wozimy swoje gołębie bezpośrednio czy do Hiszpanii, do Portugalii. Są filmiki na YouTubie, jak transportujemy te gołębie w 5 dni, pokonujemy ponad 8000 kilometrów, także <laughs> personalne rekordy, a podejrzewam, że też jeszcze, no, jeżeli chodzi o sport gołębiarski, to nikt takich tras nie pokonuje. No wiadomo, wożą tam rumuńscy kurierzy te gołębie, no ale oni jadą w jedną stronę przez 5-7 dni, zbierają po całej Europie te gołębie. Najpierw są na Bałkanach, później w Polsce, czy na odwrót, czy polskie wiozą na Bałkany, później wracają na Niemcy i lecą na Hiszpanię, na Portugalię, lecą w cudzysłowie jadą, bo gołębi samolotem nie wysyłają, tylko wszystko wożą. Także no te gołębie, o ile przy starszych gołębiach to nie ma problemu, w zasadzie one tam mogą nawet i przez tydzień, 10 dni jechać po Europie. Tak, jeżeli chodzi o młode 30-40-dniowe, my robimy transport na Hiszpanię, na Portugalię w ciągu 30 godzin. No to to jest rekord i nikt tak nie transportuje i można zakłamywać sobie rzeczywistość, że ktoś też jedzie bezpośrednio. No my wiemy, jak to się to odbywa. Wcześniej sami korzystaliśmy z usług właśnie Rumunów, transportowców, ponieważ tylko Rumuni transportują gołębie. Są kurierami gołębi. Jeżeli chodzi o wspólne gołębniki, tam trzy firmy w zasadzie: Korabia, Dragosz, Hiritescu i do tego Luka Transport, Luka Razwan, także bardzo dobrze znamy ich metody działania i tak dalej. Czasem też zdarza się nam, że coś tam współpracujemy, jeżeli oni chcą, żebyśmy gdzieś szybko ich gołębie dostarczyli, także też czasem do Polski tam gdzieś zabieramy te gołębie, czy jak oni przywożą z którychś krajów, to podwozimy to także tam, czy z powrotem, jak już nie chce mi się jechać po kilka gołębi do Hiszpanii, do Portugalii, bo to nie ma sensu, no to wtedy oni właśnie nam też podwożą te gołębie nawet z tamtych krajów, ale tak jak mówię, to jest tylko i wyłącznie jak te gołębie są starsze. A przy młodych gołębiach to dbamy przede wszystkim o to, żeby te gołębie jak najszybciej znalazły się w tym miejscu, w punkcie docelowym. Zresztą to są za drogie koszty i my mamy osobiście za drogie gołębie i za dobrze latają na wspólnych gołębnikach i tak samo hodowców, którzy nam zaufali, którzy nam rok po roku powierzają swoje najlepsze gołębie, no to my nie możemy tego zaufania, wiadomo, zawieść. Po pierwsze kwestia taka, że zawozimy własne gołębie, także to jest punkt numer jeden. Punkt numer dwa, gołębie od hodowców, którzy nam zaufali, również muszą mieć optymalne warunki transportu, także, a zazwyczaj jest tak, że jak ktoś z nami już raz transportuje gołębie, to dopóki wysyła gołębie na zagraniczne wspólne gołębniki, to współpracujemy razem. I tutaj właśnie przedstawię, tak jak mówię, około 10 wspólnych gołębników skreśliłem z listy, ponieważ sami też nie będziemy tam wysyłać gołębi, bo nie ma sensu, gdzie powiedzmy nawet fauna Orhelui na początek powiem, nie będziemy tam posyłać gołębi, mimo tego, że potrafiliśmy mieć tam dobre wyniki, jeżeli oni tam teraz powiedzmy robią lot finałowy z dwudniowym koszowaniem, do tego przeskok ogromny, nie jest to wszystko w 100% transparentne, te gołębie się męczą i wracają w pierwszy dzień pojedyncze gołębie albo wcale, nie ma sensu tam posyłać gołębi. Także na przykład to fauna Orhelui, Horodnik tak samo wystąpił z FCI, no to też automatycznie, jeżeli ktoś występuje z FCI, to znaczy, że nie jest do końca transparentny, coś chce robić inaczej, coś mu nie pasuje, nie chce tej kontroli z FCI. Również likwidujemy takie wspólne gołębniki, nie posyłamy tam. Także na dzień dzisiejszy jest kilka tych wspólnych gołębników. Tutaj możemy wymienić może na początek, tak jak mam akurat tłumaczenie, no to jest na przykład Algarve, Great Derby, Portugalia. W tamtym roku mieliśmy drugiego i trzeciego gołębia z finału, do tego pierwszego asa, pierwszego asa generalnie, pierwszego asa olimpijskiego, także kapitalnie polskie gołębie sobie tam poradziły. W tym roku jest fajna oferta, 7 gołębi, 4 aktywne plus 3 rezerwowe, finał FCI 500 km, pula nagród 150 tysięcy euro. Świetny gołębnik, będziemy organizować dwa transporty. Jest Ukraina Masters, również 500 km, finał, superfinał 650 km, a z Golden Grecja również świetna oferta w tym roku, wychodzi 660 euro za 8 gołębi z finałem 430 km, tam są dwa w tym gołębie do rezerwy, do aktywacji, jeżeli do półfinału się utrzymają, ale to w zasadzie się nie zdarza, także można powiedzieć, że to jest jedna z takich bardziej korzystnych ofert. Dubaj, wspólny gołębnik, na razie trwają zawody. Na ten moment mamy akurat gołąb z naszej hodowli, tam zaczynało 3600 gołębi, mamy czwartego asa i piątego asa w Mistrzostwach Świata na razie generalnie, minęliśmy półmetek lotów, także też świetnie się te polskie gołębie pokazują na Dubaju, choć jest bardzo ciężko. Derby Sunny Beach bułgarski, również poniżej 100 euro od gołębia wychodzi na gotowo. Derby Costa del Sol również około 100 euro z transportem na gotowo do Hiszpanii, 5 aktywnych, 5 rezerwowych, aktywacje dopiero przed półfinałem. Derby Korabia, Rumunia, oni akurat w przyszłym roku, w tym roku już obecnym, już mamy styczeń, nie mają akredytacji FCI, wyszli z FCI, nie chcieli brać udziału, ale Tutaj z drugiej strony są nagrody gwarantowane, to jest pierwsza sprawa, a druga sprawa jest taka, że hodowcy, którzy wysłali na Korabię Winter, która się 15 lutego zaczyna w Hiszpanii, automatycznie mają wejście za 50% ceny na Korabię letnią, także tutaj też świetna forma przetestowania gołębi w zasadzie za pół darmo, także, ale to jest przede wszystkim dla hodowców, którzy wysłali gołębie na zimową edycję. Derby Mira, Portugalia, podobne warunki jak na Algarve, również 7 gołębi, 4 aktywne, 3 rezerwowe, plus minus około 100 euro od gołębia. Derby Zagrzeb, Chorwacja, ta sama sytuacja. Finał 500 km, bardzo fajny gołębnik, troszkę cięższy ostatnimi czasy, ale też nie ma jakiejś katastrofy, także ten Zagrzeb też jest jeden z większych gołębników, także punkty do Mistrzostw Świata też fajne. Pula nagród wzrosła do 65 tysięcy euro i również finał 500 km, ekstra finał 600 km. Derby Riachos, Portugalia, kolebka sprintu. My też uwielbiamy wspólny gołębnik na Riachosie. Rok po roku polskie gołębie robią tam kapitalną robotę. Typowe sprintery do 400 km sprawdzają się tam najlepiej. Również około 100 euro od gołębia, drużyna 650 euro, 6 gołębi, także na gotowo już to też bardzo fajny gołębnik. Derby Galichina, Ukraina, który powraca do FCI, również jest to około 100 euro poniżej, grubo poniżej 100 euro od gołębia, także cały czas można powiedzieć, że to jest jedno i to samo. Derby Halkidiki, Grecja, również świetny wspólny gołębnik z pulą nagród 70 tysięcy euro. Z roku na rok robią postęp, więcej gołębi, już ponad 2000 gołębi przyjmują, loty fajne, ciekawe, też jest finał 420, superfinał 500 km. Pierwsza nagroda 18 tysięcy euro, również koło stówki od gołębia. Tutaj derby Horodnicz to nie promujemy w tym roku. Jeszcze nie wiem, miałem jeszcze akurat na liście. Europa Master, Pigeons Rumunia również wracają do Mistrzostw Świata, do FCI, ponieważ ze względu na wojnę wycofali się przez dwie edycje. Też tam świetnie nam polskie gołębie zawsze latały i wracają też do tej rywalizacji. Fajna pula nagród, także też zachęcamy do udziału. Do tego dochodzi również Tatra Derby Słowacja. Świetny wspólny gołębnik, no bardzo ciężki, nie da się ukryć. Jeden z najbardziej selekcyjnych gołębników w Europie. Tam są trzy tunele, jeżeli hodowcy, nie wiem, tam to można powiedzieć, że Giewont przykładowo, a Tatry to jest jedno i to samo. No nie do końca, bo Giewont tutaj przykładowo leci po płaskim, w zasadzie gołębie lecą od zachodu w góry, nie, jak nie zepcha je żaden wiatr, to wchodzą po prostu, nie muszą szukać żadnych korytarzy. Tutaj na Tatry, na tym Liptowskim Mikuláš to jest tak położony, że gołębie albo mogą iść na dół na Austrię, na Węgry, albo trafić dobrze korytarzem na Tatra Derby, albo minąć i iść na Polskę w stronę Ukrainy, no to wtedy też jest po zawodach. Także bardzo ciężki wspólny gołębnik dla twardszych ptaków, ale też polskie gołębie świetnie sobie tam radzą. Także też ciekawy wspólny gołębnik Greczany nad Labem, czeski wspólny gołębnik również niedrogi i też mieli bardzo udaną edycję. Thailand Master w Tajlandii, Rayong, czyli 45 km od Pattaya, pula nagród 165 tysięcy euro. Tutaj też możemy wysłać od 1 aż do 12 gołębi w jednych pieniądzach. To znaczy tak, że czy wyślemy jednego gołębia, czy 6, czy 12 gołębi, płacimy tylko udział pierwszego gołębia 150 euro, a pozostałe plus koszty transportu, a pozostałe gołębie płaci się dopiero po aktywacji, przykładowo tam, to nie przykładowo, tylko po locie 100 km, po 10 treningach i po locie kwalifikacyjnym 100 km płacimy za aktywację 150 euro od sztuki. I ostatni wspólny gołębnik, który tutaj mamy jeszcze. Jak widzą hodowcy, dużo mocno obcięliśmy tą listę, ale wszystkie wspólne gołębniki, które wymieniłem, oprócz Korabi zalicza się punkty do FCI, do Mistrzostw Świata. Żeby wziąć udział w Mistrzostwach Świata, trzeba wysłać minimum albo na dwa wspólne gołębniki, albo na cztery, można na 10, to wtedy jest większe pole wyboru tego koeficjentu, ale jeżeli chodzi o koeficjent, to liczy się klasyfikacja dwóch gołębników i czterech. Czyli żeby wziąć udział w Mistrzostwach Świata, musimy dać minimum na dwa wspólne gołębniki. Optymalnie byłoby na cztery, to wtedy bierzemy udział i w tych czwórkach tak zwanych, i w tych dwójkach. Punktuje pierwszy gołąb z drużyny na locie finałowym. W tym roku jest regulamin zmieniony i wszystkie loty do FCI to są loty finałowe, czyli między 400 a 500 km. Także jeżeli ktoś chce wziąć udział również w Mistrzostwach Świata, zostać sklasyfikowanym, wystarczy, że wyśle gołębie na dwa bądź cztery wspólne gołębniki. Tak jak mówię, może wysłać na sześć, wtedy ma w zapasie, bierze sobie z tych sześciu cztery najlepsze wyniki. No to jest wiadomo, zawsze łatwiej, im się więcej wspólnych gołębników obstawi do Mistrzostw Świata, tym łatwiej jest ten wynik zrobić. Byli hodowcy Wolvers Wolf, Niemcy, którzy dali na dwa wspólne gołębniki, zdobyli Mistrzostwo Świata. Tak fajnie im gołębie poleciały w dwóch miejscach i to wystarczyło. Także nie jest to warunek konieczny, żeby wygrać, aczkolwiek zawsze powiedzmy mamy tam jakiś bufor bezpieczeństwa. I ostatni wspólny gołębnik, no to wisienka na torcie, mój ulubiony. To jeszcze jest Victoria Falls z Zimbabwe, Afryka, którą też będziemy mocniej promować w przyszłym roku, ponieważ wrócił główny Greg Hunt. Jest to hodowca, który przez kilka lat właśnie prowadził, był menadżerem, głównym dyrektorem, jeżeli chodzi o Victoria Falls z Zimbabwe. Wrócił do Francji na 3 lata. Edycje były no nieudane na tym Zimbabwe, teraz wrócił z powrotem, chwycił to z powrotem <laughs> w ryzy i myślę, że będzie to tak bardzo udane jak przez lata, tam powiedzmy 5-6 lat do tyłu, także mamy nadzieję też będziemy go mocno wspierać i promować te polskie gołębie właśnie w Afryce, w Zimbabwe na Victoria Falls. No i najbardziej prestiżowy wspólny gołębnik świata, kolebka gołębiarskiego sportu cywilizowanego, nie liczę chińskich wspólnych gołębników, gdzie praktycznie nie ma dostępu, bądź jest to tak okrojone te informacje, że dla nas, Europejczyków, to nie ma najmniejszego sensu, żeby się tym zarażać. Jest to Pattaya One Love Race, czyli wspólny gołębnik na Pattayi, największy wspólny gołębnik świata, gdzie w tym roku podejrzewają, że tak wstępnie, bo to już wstępne rejestracje jakieś tam napływają, będzie pewno między 12 a 13 tysięcy gołębi, także kapitalnie tam zrobić fajny wynik, no to nie da się ukryć, idzie w świat. Między innymi w tamtym roku mieliśmy właśnie, ostatnio tam tydzień temu nagrywaliśmy ten filmik właśnie z naszym gołębiem, który był pierwszym asem europejskim i trzecim asem generalnie na 10,5 tysiąca gołębi, które rozpoczęły które rozpoczęły rywalizację. Także no, Pattaya, Tajlandia. Pula nagród ponad 8 milionów złotych, także ogromna, lot finałowy 540 km, półfinał 440 km, ekstra finał 600 km, także gołębie mają co machać. Nie jest to gołębnik jakiś ekstremalnie trudny, uwarunkowania terytorialne tak niestety są ułożone w Pattaya, w Tajlandii, żeby organizować loty do 600 km, oni muszą lecieć w zasadzie te loty z wiatrem. Wiadomo, są wysokie temperatury. W tym roku był bardzo szybki finał, ale ze względu na to, że zauważyli, że właśnie pogoda często lubi się zmieniać po 10 stycznia, finał na przyszły rok, czyli na ten rok, no na finał już będzie w styczniu przyszłego roku, będzie przesunięty o kilka dni, bodajże o równy tydzień, żeby właśnie nie robić tych finałów 3, 4, 5 stycznia, tylko po 10. Wtedy te warunki faktycznie są troszkę inne, wiatry się uspokajają i zresztą to było widać na locie z 600 km, gdzie już było zdecydowanie wolniej, tam prędkość około 1500, a z finału 1800. Także no wiadomo, no, nie da się ukryć, no to był taki bardziej lot dla gazet, ale no, takie loty też się zdarzają, ale tak jak mówię, no Pattaya, największy wspólny gołębnik świata. Opłata też jest 580 dolarów od jednego gołębia, także no, koszty są spore, ale tak jak mówię, no pula nagród jest ponad 8 milionów złotych. Na jeszcze 500 gołąb z finału wygrywa 5000 złotych, 500 gołąb, także hodowcy mogą sobie tu zwrócić uwagę, że wysyłamy powiedzmy jedną drużynę i jeszcze 500 gołąb jest w stanie nam w zasadzie tą drużynę zwrócić, w zależności ile tam gołębi będzie aktywowanych. To jest tak samo, drużynówka jest 6 gołębi, 10 gołębi. Płacimy tylko koszty transportu na początek za każdego gołębia. Dodajemy do tego koszt udziału pierwszego gołębia, czyli 580 dolarów, to jest aktywacja jednego gołębia, czyli płacimy 580 dolarów za pierwszego ptaka plus koszty transportu. I dopiero po locie kwalifikacyjnym, po 15 treningach i po locie kwalifikacyjnym ze 120 km dopiero płacimy, aktywujemy pozostałe gołębie 580 dolarów od gołębia, czyli możemy wysłać jednego gołębia, płacimy 580 dolarów plus koszty transportu, możemy wysłać 20 gołębi i na początek płacimy tylko tego jednego gołębia 580 dolarów plus koszty transportu dla wszystkich gołębi, a tak jak mówię, dopiero gołębie, które zostaną po tym locie kwalifikacyjnym ze 120 km są do aktywacji, no i aktywujemy tam wszystkie gołębie, które pozostały, minus tego pierwszego gołębia, który jest opłacony z góry. Także jeżeli nam zostaną 4 gołębie z drużyny, opłacamy 3. Jeżeli nam zostanie jeden gołąb, nie opłacamy nic, no bo to był tylko ten jeden gołąb na początek. Jeżeli nam zostanie, strzelam, 20 gołębi, opłacamy wtedy 19. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o Pattaję. Transporty rozpoczynamy już początkiem marca, później koniec marca, około 20 kwietnia. Około 10 kwietnia jedziemy z gołębiami bezpośrednio na Hiszpanię, Portugalię. Także w zasadzie od początku marca do końca maja cały czas organizujemy te transporty, plus Pattaya jeszcze w czerwcu na pewno będziemy robić transport, ponieważ zainteresowanie na Pataję, właśnie wspólny gołębnik, największy wspólny gołębnik świata jest ogromny wśród hodowców, także myślę, że też przekroczymy jakieś tam swoje bariery, swoje liczby rekordowe, jeżeli chodzi o wysyłkę tych gołębi na Pataję. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, wiadomo, zapraszam do kontaktu. Regulaminy możemy podesłać na maila, czy tam telefonicznie opowiedzieć na Messengera, na WhatsAppa. Tak jak mówię, to już jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi wspólnymi gołębnikami, naszym transportem, zapraszamy do kontaktu. Tutaj tak samo, ja to zawsze powtarzam jak mantrę, ale czasem zdarzają się hodowcy, którzy można powiedzieć, nie są z naszego obozu, że tak powiem, albo korzystają tam z usług właśnie Rumunów czy innych przedstawicieli, a później jak coś gdzieś wygrają, to się okazuje, że a panie Arku, ja będę już przez pana na pewno wysyłał gołębie, ale jakby pan mógł załatwić tam pieniądze, czy coś tam zorganizować. No niestety nie, jeżeli ktoś wysyła te gołębie przez kogoś innego, no to musi już rozmawiać z tym przedstawicielem, przez którego gołębie wysłał. To, że my tam mamy te swoje, wiadomo, no, nazwisko dosyć mocne i dosyć, jeżeli chodzi o ten świat wspólnych gołębników za granicą, no jest to dosyć już taka ugruntowana pozycja i w cudzysłowie wspólne gołębniki nie chcą z nami zadzierać i możemy ogólnie więcej zawsze pomóc hodowcom, jak no, bezpośrednio hodowca, który coś tam wygrał, czy no, gdzieś tam są jakieś nieporozumienia, no wiadomo, pojedynczych hodowców nie da się ukryć, większych wspólnych gołębników nie traktuje zbyt poważnie, zwłaszcza jeżeli chodzi właśnie tam o różne kwestie finansowe czy coś, no to potrafią zwlekać, potrafią, no jak to różnie bywa w każdym biznesie, a tutaj jeżeli chodzi, jeżeli jesteśmy przedstawicielami i faktycznie dbamy o to, no to wiadomo, jest inaczej, jeżeli ja się zbuntuję w cudzysłowie i powiem, że nie będę promował, czy zrobię nagonkę, czy no po prostu wezmę się za wyjaśniania, to wtedy zawsze dużo łatwiej jest cokolwiek wskórać i na dzień dzisiejszy po tylu latach współpracy nie mamy żadnego problemu, że jakiś wspólny gołębnik czegoś nie wypłacił, nie zrobił, coś w cudzysłowie oszukał, czy no zawsze każdą, a jeszcze były nawet sytuacje, że hodowcom, którzy z nami nie współpracowali, również pomagaliśmy, no i teraz z nami już współpracują, także tutaj jeżeli o to chodzi, ten transport zabezpieczamy wszystko, no po prostu odpowiadamy i za swoje gołębie, i za gołębie, które polscy przede wszystkim, ale tak samo wysyłamy gołębie ukraińskie, słowackie, czeskie. Mamy właśnie coraz więcej klientów na Czechach, bo jak się nam jedzie przykładowo tam za granicę, wiadomo, na tak, Austriaków, Słowaków, Czechów możemy brać po drodze i też są zadowoleni i właśnie zdziwieni, że tyle szybciej transportujemy te gołębie niż tak jak oni byli przyzwyczajeni do tych transportów rumuńskich i tak dalej. Ale tak jak mówię, kto chce, to z nami współpracuje, kto nie chce, to nie, to też nikogo nie zmuszamy, tylko tak jak tutaj właśnie mam zawsze takie swoje hasło, że udzielamy pełnego wsparcia hodowcom, którzy wysyłają gołębie tylko i wyłącznie za naszym pośrednictwem. Tak samo informujemy o wynikach na YouTubie. Też niektórzy hodowcy narzekają, że Maziarz nie zawsze mówi wszystkie wyniki. Oczywiście, że tak. Ja tak jak mówiłem, Na YouTubie mówimy przede wszystkim tylko i wyłącznie o wynikach naszych gołębi i naszych hodowców. I zawsze staramy się przedstawiać pierwszą setkę z lotu, gołębie, które zameldowały się w pierwszej setce z lotów konkursowych, finałowych, półfinałowych, w ogóle od 100 km w górę, ale mówimy o wynikach hodowców, którzy wysyłają gołębie za naszym pośrednictwem. Mnie nie interesuje, jeżeli ktoś wysyła sobie, czy nawet sam zawozi, czy tak jak mówię, wysyła z Rumunami i tak dalej. Mnie to kompletnie nie interesuje, to jest wolny kraj, wolny rynek, ale wtedy no, trzeba sobie o tych wynikach mówić samemu, a nie liczyć, że Maziarz będzie jeszcze robił komuś reklamę. No tak to niestety nie działa. Dbamy tylko i wyłącznie o hodowców, którzy z nami współpracują także. Ale muszę to mówić co roku, ponieważ dla niektórych jeszcze to nie jest jasne, na czym to polega. Tak samo odbiór czy tam pucharów, czy nagród, czy te aukcje, licytacje, rodowody. Tak samo w tym roku zobaczymy, jak będzie Poczta Polska nie działa, także myślę, że też będziemy robili objazdy Polski i tym swoim hodowcom będziemy te gołębie po prostu zabierać, tak jak w tamtym roku żeśmy już jeździli praktycznie miesiąc w miesiąc. Tak samo myślę, że w tym roku będziemy również organizować transport dla polskich hodowców, którzy będą wysyłać na te zagraniczne wspólne gołębniki. Będziemy organizować tak, żeby byli w stanie te gołębie dostarczyć do nas, tak jak mówię, albo będziemy odbierać osobiście, a na 99% osobiście, ponieważ pośredników w transporcie gołębi jakoś nie uznaję. Jeżeli wiem, jak coś sam robię osobiście, to wiem, że jest to zrobione dobrze i nie ma się o co martwić. Także będziemy tutaj organizować transporty. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, tak jak mówię, zapraszamy do kontaktu. Powodzenia wszystkim w sezonie 2025 i tak jak mówię, tutaj jest kilka tych wspólnych gołębników, które naprawdę zasługują na uznanie. Wcześniej żeśmy promowali około 40 gołębników po latach właśnie, jakby to nazwać, po latach właśnie tych testów, sprawdzania, wysyłania gołębi, doszliśmy do wniosku, że te gołębie, które pozostają w naszym spektrum zainteresowania, jesteśmy w stanie promować własnym nazwiskiem, warto tam gołębie posyłać, dlatego ta lista mocno się skurczyła, ale na jakości nie tylko nie straciła, ale też mocno zyskała, także tak jak jeszcze raz powtarzam, jeżeli ktoś jest zainteresowany wspólnymi gołębnikami za granicą, zwłaszcza że tak jak mówię, te kwoty to nie są przerażające, ponieważ wszystko się kręci w zasadzie około 100 euro od gołębia na gotowo, także no nic, tylko posyłać i testować te gołębie, także zapraszamy do kontaktu, dobry lot.